Witam wszystkich. Dzisiaj film poświęcamy mini koparce. Chciałbym Państwu pokazać pracę na tej koparce, jak to wygląda. Jest to koparka, jak widać, gąsienicowa, mini koparka. Żeby móc pracować na takiej koparce, trzeba mieć uprawnienia do koparki klasy trzecia, co najmniej klasy trzeciej. Wtedy możemy pracować też na takich koparkach, mini koparkach. Zapraszamy do oglądania filmów Szkoły Kursant. Kurs organizujemy raz w miesiącu. Nowością jest kurs na spychacz. Na spychaczkę.